Dlaczego dawcy krwi powinni stosować zdrową dietę? Podstawową zasadą krwiodawstwa jest oddawanie krwi przez osoby w pełni zdrowe, a pobrana krew powinna posiadać odpowiednie stężenie hemoglobiny. Hemoglobina to białko zawarte w krwinkach czerwonych, które transportuje tlen. Aby jej stężenie było prawidłowe, niezbędna jest zbilansowana dieta bogata w żelazo. Składnik ten znajduje się w mięsie i podrobach, rybach, jajkach oraz w warzywach i owocach, między innymi w roślinach strączkowych, pietruszce, szpinaku, burakach, pomidorach i suszonych morelach. Ważna jest także witamina C przyspieszająca wchłanianie żelaza. A czy wegetarianie i weganie mogą oddawać krew? Oczywiście, że tak. Ważne jednak, aby jak wszyscy krwiodawcy stosowali zróżnicowaną dietę i dostarczali organizmowi niezbędnych składników odżywczych. Pamiętajmy, honorowi dawcy krwi, dbając o swoje zdrowie, dbają o zdrowie innych, bo tętni w nas dobro.